Huta Miedzi Głogów stanęła, piec zawiesinowy w remoncie.
Kiedyś remontowaliśmy go co dwa lata, teraz co cztery lata.
Wakacje po Legnicku, czyli co robić w czasie dwumiesięcznej przerwy od szkoły.
I może przychodzić każdy w określonych godzinach.
Czwartek, osiemnasty dzień lipca, Majka Groman, witam Państwa i zapraszam na informacje. Rozpoczął się remont pieca zawiesinowego w Hucie Miedzi Głogów. Oznacza to co najmniej trzymiesięczny postój zakładu, który odpowiada za większość produkcji polskiej miedzi. Dariusz Wyborski, rzecznik prasowy K G H M, zapewnia, że załoga remontowanego oddziału znalazła pracę przy tej inwestycji i w innych jednostkach głogowskiej huty. Część pracowników jest na urlopach.
Remont pieca zawiesinowego, który rozpoczął się w niedzielę, ma potrwać do połowy października. Modernizacja obejmie także wchodzący w skład ciągu technologicznego piec elektryczny.
Raczej mówi się o przestoju remontowym. Nauczyliśmy się wydłużać pracę pieca zawiesinowego od remontu do remontu. Kiedyś remontowaliśmy go co dwa lata, teraz co cztery lata, ale jednak to remontu wymaga. Nie tylko piec zawiesinowy, także cały wydział z piecem elektrycznym, z odpylnią, z całym oprzyrządowaniem tego wydziału. W rekordowo krótkim czasie chcemy się zmieścić w, w trzech miesiącach. Liczymy, że ten termin zostanie dotrzymany.
Prace remontowe odbywać się będą także w obszarze Wydziału Kwasu Siarkowego. Cały projekt to jedno z najpoważniejszych przedsięwzięć inwestycyjno-remontowych w historii zakładu, jeśli chodzi o zakres, przygotowanie i koszty. Po zakończeniu huta będzie mogła zwiększyć produkcję przy dużo niższych kosztach i, co najważniejsze, zdecydowanie zmniejszy się szkodliwe oddziaływanie na środowisko.
Będzie funkcjonował lepiej. Celem tego remontu jest także zwiększenie wydajności i ciut zmniejszenia kosztów produkcji, także po tym remoncie się spodziewamy.
Remont pieca zawiesinowego to część dużego programu inwestycyjnego w Hucie Głogów na lata dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące piętnastego. Bieżąca inwestycja pochłonie trzysta milionów złotych.
Lato w mieście nie musi być nudne, wiedzą o tym dzieci, które wakacje spędzają w Legnicy. Miejskie instytucje przygotowały dla nich niezwykle bogatą ofertę imprez i warsztatów odbywających się w ramach półkolonii. Podczas półkolonii czas wypełniony jest co do minuty. Wycieczki i zajęcia sportowe, plastyczne, do tego wyjścia do kina czy muzeum. W taki sposób dzieci spędzają kilka godzin każdego dnia od poniedziałku do piątku. Rodzice natomiast mogą być spokojni o swoje pociechy, bo wiedzą, że są pod dobrą opieką instruktorów.
Na półkoloniach w tym roku mamy sto dwadzieścia dzieci z miasta Legnicy, a zajęcia otwarte to jest liczba dzieci ruchoma. Półkolonia jest formą zorganizowaną. Dzieci są zapisywane od poniedziałku do piątku, przebywają od ósmej do piętnastej, a zajęcia otwarte jest to forma, tak jak z nazwy, otwarta i może przychodzić każdy w określonych godzinach, które tam mamy podane w planie.
Jeździmy na wycieczki czasem.
Gdzie byliście do tej pory na wycieczce?
W zoo.
I w...
I w osadzie Danieli.
No.
No i byliśmy w muzeum. Oglądaliśmy różne sukienki.
Malowanie.
Czasem wychodziliśmy na dwór na klasy.
Mm. Graliśmy w różne gry. Na przykład mini playback show i w ogóle.
Zbijaka.
Y, talent show.
Albo mam talent.
Młodzi legniczanie odwiedzili Muzeum Miedzi. Dzieci uczestniczyły tam w zajęciach, podczas których same projektowały swoje ubrania.
Z okazji trwających wakacji postanowiliśmy przygotować także propozycje dla najmłodszych legniczan. W ofercie mamy kilka warsztatów. Te, które rozgrywają się za nami, są jednym, jednym z nich. Warsztaty, które, w których teraz dzieci biorą udział, to towarzyszą wystawie Wiosenny Pokaz Mody. Jest to moda kobieca z lat tysiąc dziewięćset dziesięć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt i stroje zostały sprowadzone z Muzeum Narodowego we Wrocławiu.
Oprócz zajęć, które odbywają się w mieście, dzieci podczas wycieczek odwiedzają wiele ciekawych miejsc na Dolnym Śląsku.
Przygotowaliśmy wiele atrakcji, dzieci w każdy czwartek wyjeżdżają na wycieczki, są turnieje, gry zręcznościowe, mini playbacki, różnego rodzaju szachy, łucznictwo, wszystko to, co nam przyjdzie do głowy, wszystko to przekazujemy dzieciakom.
Do akcji letniej oprócz szkół i świetlic włączył się również Ośrodek Sportu i Rekreacji, Legnicka Biblioteka Publiczna oraz Legnickie Centrum Kultury. Dziś to już wszystko. Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy na jutro. Do zobaczenia.